Cześć wszystkim, wtorek, dzisiaj kolejny dzień płytkowania. Słuchajcie, w takie temperatury, żeby kłaść płytki, należy dodać do zaprawy klejącej plastyfikatora, który umożliwia po prostu klejenie do nawet minus dziesięć stopni, poprawia elastyczność kleju i zapobiega jego zamarzaniu, natomiast bardzo dobrze wiąże. Od czego zacząłem robić nasz taras, to za chwilę Wam będę pokazywał. No więc słuchajcie, na początek rozciągnąłem sobie tutaj sznurek, żeby te płytki idealnie położyć. No i za chwilę będę docinał płytki, rozrabiał zaprawę i będziemy sobie po prostu te płytki kleić. Tutaj muszę, tu gdzie te rurki, muszę po prostu wziąć i powycinać na płytki, wymierzyć to dokładnie. Jeszcze nie wiem, czy będę robił otwory, czy, bo nie wiem, jak te płytki mi wyjdą, ale myślę, że, że wyjdą tak, że po prostu y, połowa płytki wyjdzie mi tutaj dokładnie y, równo, y, równo tutaj z kantem tej rurki. Tutaj dotnę taki pasek, a ponieważ tu się murek już zwęża, tu będą docinane y, płytki inne. No i jeżeli pogoda pozwoli, to w czwartek położę fugi. No i tak będziemy sobie tutaj powoli z tymi płytkami działać. Ile dzisiaj zdążę położyć, tyle zdążę położyć, a resztę najwyżej zostawimy na wiosnę. No i nie ma co, nie ma co tutaj się martwić. Cześć wszystkim. Dzisiaj rozpalam wędzarnik. Zrobiłem kiełbasę, a przy okazji sobie trochę pogadamy. Jak będę rozpalał. Gdzieś tu miałem zapalniczkę. O, jest.
Wrzucam trochę wiórków modrzewiowych. Rozgrzewać będę wędzarnik po prostu drewnem modrzewiowym. Poukładamy sobie tu szczapki. O, poczekamy, aż to się trochę nam porozpala. Słuchajcie, ostatnio mam mało czasu na filmy, na takie rzeczy. Praca zawodowa, trzy etaty, kafelkowanie, wiecie jak to jest. Ale myślę, że w zimę znowu coś pogotujemy sobie, coś dobrego, przepisy, które będziecie mogli sobie wykorzystać. No wstałem dzisiaj, słuchajcie, wcześnie, żeby tą kiełbasę zrobić, bo o czwartej rano do piątej miałem gotową kiełbasę jałowcową i kminkową. Jedna będzie szła jako kiełbasa biała, jedna do wędzenia, do tyndylizacji oczywiście. Odnośnie, słuchajcie, tych moich czy waszych zapasów żywności. Wczoraj sobota była, byłem u rzeźnika. Słuchajcie, ceny powalają z nóg. Ja mam jeszcze w domu słoninę, którą kupowałem po trzy pięćdziesiąt. W tej chwili słonina kosztuje dwadzieścia trzy złote. Schab kosztuje dwadzieścia sześć złotych. I to jest tylko kilogram, a wiecie, że kilogram schabu to jest dosłownie tyle. Także to, co wam mówiłem o tym kryzysie żywnościowym, co Nikośku? Chodź tutaj. To, co wam mówiłem o kryzysie żywnościowym, ten kryzys nadchodzi, a przyszły rok będzie jeszcze gorszy, słuchajcie. Zabezpieczajcie się. Póki jeszcze możemy, zabezpieczajcie się jak tylko możecie. Tu jedynie widzicie, taki Nikoś ma wyrąbane na wszystko. Dostanie jeść, pobiega, polata, za nic nie musi płacić. O, dołożymy jeszcze, słuchajcie, do wędzarnika.
Tak, żeby go, słuchajcie, dość szybko rozgrzać i będziemy za chwilę wieszać kiełbaski do suszenia. Z godzinkę, myślę, posuszą się i potem będziemy wędzić, parzyć i tendylizacja. Już Wam to pokazywałem kiedyś, więc yy, nie będę Wam tego pokazywał. Gdybyście mieli jakieś pytania odnośnie tendylizowania kiełbasy, piszcie pod komentarzami. Co jeszcze? Słuchajcie, takie refleksje mnie nachodzą, nie? To, co, co wyprawia ten pisowski rząd, jak w siedem lat zniszczył, zrujnował Polaków, każdego z nas osobiście, bo każdy z nas osobiście to, słuchajcie, będzie odczuwał prędzej czy później, a najbardziej odczują to nasze dzieci. Wszędzie pełno długów, kredyty w górę, ceny w górę. Teraz, słuchajcie, uwolnią od stycznia V A T, czy przywrócą ten V A T. Szczerze, posramy się wszyscy. Przede wszystkim ci, co mają firmy. Dostaną takie rachunki za prąd, że większość takich małych przedsiębiorców jak ja, czy, czy nie wiem, no jakieś mechanicy samochodowi, no ktokolwiek, słuchajcie, mali przedsiębiorcy będą zwalniać ludzi, żeby zapłacić ten prąd, zostawią sobie dwóch, trzech pracowników. Reszta będzie bezrobocie. To samo, słuchajcie, dotyczy takiej sytuacji, która mnie drażni straszliwie, bo pamiętacie, czy nie wszyscy wiedzą, ale młodsi na pewno wiedzą, którzy brali śluby, zapisywali się na mieszkania socjalne, kolejka była po siedem osiem lat, trzeba było czekać. A tu nagle, słuchajcie, przyjechali uchodźcy z Ukrainy i znalazło się miliony dla nich mieszkań. Wytłumaczcie, jak to jest możliwe, że dla nas, Polaków, w tym kraju już w tej chwili ludzi drugiej kategorii nie ma mieszkań, a dla obcokrajowców są. Jest praca, dla Polaka nie ma, jest praca dla Ukraińca. Ja wiem, że ja wam kiedyś mówiłem, że to nasi bracia, bo faktycznie to są nasi bracia Słowianie. Ale to, co zrobił rząd z pomocą z tym wszystkim, to wiecie, no mi się to w głowie nie mieści. Nie mieści mi się to w głowie. W tej chwili ci Ukraińcy, ja im też osobiście pomagam, jak mogę, czy znaleźć pracę, mieszkanie, cokolwiek, tłumaczenia jakieś, bo znam język rosyjski dobrze, uczę się ukraińskiego poprzez to, ale wiecie, no wszystko ma jakieś granice.
Nie można robić tak, że traktuje się obywateli Polski jako ludzi drugiej kategorii. Idąc, słuchajcie, do lekarza i tak już raz zauważyłem, że w kolejce stoi tam kilka osób do rejestracji, a tu nagle przychodzi Ukrainka z dzieckiem i ona się wykłóca, bo ma pierwszeństwo bez kolejki, bo jest z Ukrainy. No słuchajcie, to jest nienormalne, nie? To jest nienormalne. Teraz słuchajcie, rząd chce im dać po roku legalnej pracy emerytury w wysokości tysiąca złotych z naszych składek. Żygać mi się tą Polską chce, żygać mi się chce tym krajem i nie wiem, czy, czy po prostu stąd nie spierdzielać, bo tu się żyć nie da. Chociażby tutaj do mnie, do pobliskich Czech, to jest czterdzieści kilometrów ode mnie granica. Będę miał blisko do domu, firmę przeniosę sobie tam i tam po prostu będę żył, bo tutaj nie da się, po prostu nie da się ani tego wszystkiego słuchać, ani, yy, słuchajcie, no, no prostego życia nie da się tutaj prowadzić. Kiedyś pamiętam, jeszcze z wypłaty mogłem sobie odłożyć jakieś pieniądze. W tej chwili no nie jestem w stanie. To, za co tam kupuję kafelki czy takie rzeczy, to są jeszcze moje takie oszczędności lub materiał, który został gdzieś tam niewykorzystany, z myślą, że będzie kiedyś wykorzystany do innych, do, do takich celów jak płytkowanie schodów i tak dalej, bo jak wiecie, robiłem ocieplenie domu, więc no nie byłem w stanie się podzielić na dwie czy trzy osoby i robić tego wszystkiego na raz, więc robię to systematycznie. No w tej chwili, gdybym chciał ten mój dom ocieplać, nie dałbym rady finansowo, ponieważ materiały budowlane są bardzo, bardzo drogie. Ludzie, którzy się budują, bo tak jest, że wiecie, no gdzieś tam jakaś budowa, tam jest budowa, tam jest budowa. To są ludzie, którzy pracują po prostu za granicą, nie? I, i, i tylko i wyłącznie dlatego mają pieniądze na budowę. No, słuchajcie, wędzarnik mi się tu już fajnie rozgrzewa. Czas iść po kiełbasę i będziemy rozwieszać. Zaraz do Was wrócę. O więc słuchajcie, to jest ta moja kiełbaska. Będziemy teraz rozwieszać ją w wędzarniku.
O. Zawsze pamiętajcie, że jak wędzicie kiełbasę, żeby ona się ze sobą nie stykała, yy, ponieważ wtedy wam się nie uwędzi dobrze. No, musimy tutaj inaczej to zrobić. O. Jedna partia, słuchajcie, wylądowała. Teraz miałem tu gdzieś te moje patyczki do wieszania. Gdzieś mi się zapodziały, ale to nic. Mamy tutaj inne, na które możemy zawiesić. O, tutaj mamy kolejny. Tam to muszę przesunąć trochę, słuchajcie, dalej. O. I chyba będę musiał iść do piwnicy, bo chyba mi zostały te patyki w piwnicy. Ale to przykryję, bo Nikoś mi tu łazi, żeby mi nie hapsnął. Chodź, Nikoś. Chodź. Chodź. Się rozgrzewał. To się tam spokojnie będzie palić. Ja za chwilę będę dosłownie za jakieś pół godzinki zamykał, tak jak sprawdzę, czy po prostu ta nasza kiełbaska jest sucha i nadaje się już do zamknięcia, tak żeby ją wędzić dymem. Jest okres zimowy, więc będę ją wędził nie na zimno, tylko na ciepło, dlatego że wędzenie zimne by za długo trwało, trzeba by ze dwa dni ją wędzić. No ponieważ wiecie, no są takie temperatury, jakie są. A wracając do, do całokształtu tego wszystkiego, słuchajcie, yy, no, patrząc tak, wiecie, obiektywnie na to, to żal mi wszystkich tych ludzi, yy, którzy nie, nie mogą kupić węgla, yy, ponieważ no, węgiel jest bardzo drogi, nawet jeżeli gdzieś tam go można kupić, to jest strasznie drogi. Ludzi, go, ludzi na to nie stać. Drewno jest też bardzo drogie, bo zwykła taka sosna za metr przestrzenny, tak się to mówi, czy sześcienny, przestrzenny, ja zawsze mówię jako kubik, kosztuje trzysta złotych.
I to jest, wiecie, no, no jest to porażka tutaj u nas. No, teraz jak nagrywam, znowu nam tu w kościele dzwony dzwonią, więc przerwę, a wrócę do Was za jakiś czas. Filmy teraz będą się pojawiać, myślę, że co dwa tygodnie. Jeżeli mi się uda wyrobić z tym wszystkim, to co tydzień. No natomiast wiecie, no mam za dużo tej pracy, żeby jeszcze teraz nagrywać i montować te filmy, wrzucać na YouTube'a. Ten dzisiejszy to jest taki naprawdę krótki, piętnastominutowy, żeby wam powiedzieć, no jak to wszystko tutaj, jak to wszystko wygląda. Zaraz będę się brał za gotowanie obiadu. Dzisiaj na obiad chcę zrobić kołduny nadziewane kapustą kiszoną i mielonym mięsem. Także do tego jakaś tam sałatka i jakoś to, jakoś to tą niedzielę przetrwamy. A od poniedziałku znowu ciężka praca na trzy etaty. Wiecie, jeden mój etat to jest zawodowo, pracuję na elektrowni Rybnik, czy w grupie P G E, tak by to powiedzieć można. Drugi etat to jest zakład fryzjerski dla zwierząt, gdzie też obcinam sam, a trzeci etat robię instalacje elektryczne na budowach, więc też, też po prostu tego czasu mi brakuje bardzo, bo wychodząc z domu o piątej rano wracam dwudziesta druga, dwudziesta trzecia. No ale niestety zmusił mnie do tego polski rząd, ponieważ no, mój kredyt już w tej chwili to jest prawie cztery tysiące hipoteczny i muszę go z czegoś spłacać. Oprócz tego jeszcze muszę żyć. Co jeszcze? No chyba wszystko, słuchajcie. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Liczymy na lepsze czasy, na to, że ktoś w tym kraju w końcu zmądrzeje i, i no nie wiem, no może się tu coś zmieni na lepsze, chociaż wątpię, bo wiecie, no to już wszyscy, wszyscy ci, co tam siedzą, rządzili i nikt nie zrobił dobrze dla nas, Polaków. Także jeszcze raz Was serdecznie pozdrawiam. Do następnego razu. Trzymajcie się, ja wracam do wędzenia.